Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, mam do pana pytanie. 20 maja na terenie gminy Zbąszynek odbędzie się wyścig kolarski Bałtyk-Karkonosze Tour. Czy pan burmistrz mógłby się odnieść do ewentualnych utrudnień w organizacji ruchu na terenie miasta w tym czasie?
Jest to bardzo fajna impreza, zresztą po raz któryś już organizowana na terenie naszej gminy. Natomiast no niestety z takimi fajnymi imprezami tego typu kolarskimi wiążą się też utrudnienia i takich też należy się spodziewać właśnie 20. Szczególnie myślę, że gdzieś tak już od godziny 12 będzie zamknięta ulica Wojska Polskiego z racji rozstawiania różnego typu banerów, no i też przygotowywania tej ulicy do wyścigu właśnie tego kolarskiego, gdyż start i meta będzie na ulicy Wojska Polskiego przy Domu Kultury, zresztą tradycyjnie. O godzinie 16 startuje już wyścig, a więc od 12 do 16 bezwzględnie ten fragment już później miasta będzie zamknięty, czyli pojedziemy w stronę ronda na Placu Dworcowym, następnie ulicą PCK w stronę cmentarza, po obwodnicy Bronikowo na Wojska Polskiego i powrót. I o godzinie 16 zostaną wykonane takie 3 rundy przez kolarzy. Następnie pojadą w stronę Kosieczyna, Babi Mostu, Trzebiechowa, Bojadeł i wrócą do nas po godzinie, kolarze po godzinie 18 i wykonają 5 rund znowu tu po ulicy PCK, po obwodnicy północnej Zbąszynka, a więc zamknięcie, myślę, spodziewane jest gdzieś do godziny 20. Także między godziną 12 a godziną 20 ulica Wojska Polskiego będzie nieprzejezdna. W międzyczasie, jak kolarze od nas wyjadą w tych fragmentach Kosieczyna, ruch zostanie puszczony, natomiast po tej pętli będą się odbywały wyścigi naszych mieszkańców i dzieciaczków, i niezrzeszonych, ale też zawodowców, takich naszych lokalnych zawodowców, a więc tu ta droga będzie cały czas zamknięta. Dlatego też mam taką prośbę poprzez właśnie media, żeby sobie tak zorganizować ten dzień. Ci z Państwa, którzy muszą w tym czasie wyjeżdżać, żeby samochody zostawić poza tym fragmentem miasta, które będzie zamknięte, żeby później nie było niepotrzebnych konfliktów i takich sytuacji, jakichś tam scysji na ulicach.
Dziękuję bardzo za wyczerpującą odpowiedź.
Dziękuję bardzo.